Na drugim odcinku z czego? Z Giant Machinesów oczywiście. Jeżeli pamiętacie, a nie musicie pamiętać, bo to było późno, dawno temu. Co jest w garażu? O, piękne wozidło. I co to? Wow. Dobra, fajne, podoba mi się. Sterowanie ja bym poprosił jednak. Jest napada. Dobra. Wybór misji. Ostatnio skończyliśmy właśnie na Dolinie Krzemowej, czyli tym, gdzie... To nie pamiętam. A, tutaj robi, naprawialiśmy. Tak, tutaj naprawialiśmy, tutaj yy, kopaliśmy, zapełnialiśmy kontenery właśnie wozidłem i teraz te kontenery yy, właśnie musimy yy, właśnie musimy sobie yy, załadować. Wyoming White Thunder. Po każdym dniu pracy kontenery krzemu muszą zostać odpowiednio zmagazynowane. Uruchom żurawia, dobrze. Y, tylko jeszcze zanim opcję, dźwięk, zmniejszę trochę to, ale zwiększę, nie, rad, radia nie, głośność dialogów, spoczko, dobra, zapisz. Wracamy. Gdzie jest back? Tu jest back? Nie, tu jest menu. Dobra, tu jest. Muszę się przyzwyczaić, bo mam... Ee, gdzie jest? Tam jesteś, ale tu mam... Już widziałem mojego... Ja go będę nazywać Meleksikiem, bo czemu by nie? Słodki, mały Meleksik. A klawiaturkę zasuń.
E, silnik jest tutaj. Nie wiem, czy będzie się dobrze oglądać, bo jest mała liczba F P S-ów. Grafika niska. Zastosuj. No niestety, ale chcę, żeby wam się to też jak najlepiej oglądało, bo pamiętam poprzedni odcinek. Ała, to bolało w oczy. To bardzo bolało w oczy, także teraz poczekajmy chwilkę, niech nam się to załaduje. Od razu zaczniemy zaraz też właśnie nowy, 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 co nowy? No nowy. Nową misję. Także już wróciliśmy. Yy, Teraz trochę więcej F P S-ów. Yy, Czekaj, ała, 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 ała. O, no i działa. Yy, Wyjście jest tu, tak tu. Jak się zmieniało kamera? Stacja, yy, prawa gałka. A, dobra, tu jest pierwszy, dobra, tędy. Go. Go naszym meleksikiem. No i od razu lepiej dwadzieścia F P S-ów podoba. Jedziemy. Jesteśmy w Europie, także po prawej stronie pasa. W poprzednim odcinku nam się to nie udało tym wielkim światła. Następny silnik, prawo. Czyli to jest hamulec? Tak. Jakoś tam trzeba dojechać. Tylko żebym ja pamiętał jak. To się chyba... Ja pojechałem chyba jakoś naokoło. Yy, możliwe. Yy, bardzo możliwe. Ogólnie podjeżdżamy już sobie pod nasz dźwig. I mamy dźwiga. Ała. Wkrasznąłem się w słup. To bolało moje F P S-y. Dobrze. Yy, wyłączmy silnik, zaciągnijmy hamulec. Ogólnie no inne pojazdy nie są tak bardzo dopracowane, ale i tak widać zaryskę Norfa.
To jest nasz dźwig. Eee, to jest, nie wiem co, szczerze mówiąc. To będzie chyba jakaś Tatra. Nie wiem. Ale przejdźmy się do góry, bo nie, nigdy tam nie byłem jeszcze. Czy da się w ogóle wejść po, po schodach? Ja bym bardzo chciał wejść po tych schodach. Jej, da się. Ej, pa, pa, patrzcie. A da się skakać przez barierki? Nie. Ej. A może tu się da? Da się. Au. To było <laughs> bolesne. A, dobra, bie-, bierę Meleksika i jadymy. Dobra, tu, tu i go. Wow, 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 d-, p. Y, wrócę do was, jak dojadę. Y, słuchajcie, już dojeżdżam sobie tutaj i ogólnie obczaiłem patent, że tym się da driftować i to tak całkiem nieźle. Whee! Dobrze, odstawmy sobie Meleksika mojego, przewspaniałego. Whee! Tu, tu i wyjdźmy. Teraz wejdźmy do dźwigu. W ogóle to jest ogromne, to ma mm, dwa, cztery, siedem, dziewięć, dziewięć osi. Także wchodzimy sobie do niego. To jest very big. Ała, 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 ała. Ała, ała, co jest? Czemu nie mogę obracać kamerą? To tak, yy, włączmy silnik. Silnik włączony. Tutaj. Światła. Ała, nie, to boli w oczy. Jaka jest następna kamera? Stąd i z haka, dobrze. Eee, kabina kierowca, paliwo, ciśnienie, dobra, jadymy. W ogóle patrzcie, kole tu mam. I ta skrzynia biegów się zmienia. To jest wielkie. Tylko dwie ośki nie są skrętne. Oj, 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 oj. Kto to tak blisko drogi ustawiał? Ja się pytam. Oj, to będzie ta długa misja. Uhuhu. Misja na jeden odcinek.
Ale tak nareszcie wracamy do Giant Machinesów i planuję przejść całą fabułę. Jak już pewnie wiecie, albo nie wiecie, będę właśnie Giant Machinesy wpuszczał w... Co? Będą one... Trzy... A ja tam jeszcze mogę podjechać, mam zapas. Dwa, jeden. Zaciągnijmy sobie ręczny. Rozwiń żurawia. Y, mogę wyjść, nie, bo jest włączona. Dobra, ręczny zaciśnięty. Można iść jakoś cicho, to nie? Dźwięk. Myk, myk, myk. Dziwne, nie słyszę nic, co jest very dziwne. Dobra, po drabince, hopla. Wchodzimy sobie tutaj. Teraz y, rozłożenie. Czekajcie, najpierw może włączmy sobie y, inną kamerę przede wszystkim. Kamerę trzecią i rozkładajmy się. Ogólnie moja kabina pójdzie trochę do góry. Mamy cztery kontenery do zapakowania tam. Ale to nie jest takie proste, jak się wydaje, chociaż na padzie może jest prostsze, nie wiem. Na razie się rozkładam. Mogę stąd ręczny? Nie, nie mogę ręcznego stąd. Dobra, rozkładają mi się podporki. Rozsuwa się to wszystko. O, coś tam słychać. Ech. Kamera. Kamera. Dziękuję. I lekko uniosą pojazd. Dokładnie. Magazynuj cztery kontenery, ale mi się wydaje, że dalej to jest trochę za cicho. Chyba że ja mam tak już cicho po prostu słuchawki. Nie wiem, dałem sobie na full głośności, może będę słyszeć. Eee, złożenie. Patrzcie! Mam tam ile procent jest złożonego. Dobra, dobra, rozłóżmy się i róbmy to. Eee, rozwinięcie, czyli to jest rozwinięcie. To jest wysięgnik w górę. Dobra, ja bym poprosił na to. I teraz tu. Nie będę się jakoś zbytnio w górę szedł, bo to potem też trwa wieki ten obrót. A tak to sobie lekko podejdę w górę.
Lekko w górę, lekko jeszcze w bok. O, chyba zahaczył o kontener. I ładuje. I fajnie. I jest pierwszy kontener. Teraz go podnieśmy. Hak w górę. Hak w dół. Okej, spoczko. To jest szybkie. Teraz bym musiał się trochę zwinąć, żeby tę wieżę ciśnień ominąć. Spuścić się ramię. Jeszcze skrócić odrobinkę i teraz lecimy tam. Ja myślałem, że to takie długie, a... Bo wiecie, no, youtuberzy zazwyczaj sprawdzają, jakiej długości jest to ramię, jak daleko może sięgnąć, jak najwyżej w górę i to... I to naprawdę <laughs> trwa wieki. A tak to zrobimy myk myk i już w trzynastej minucie pierwszy kontener. Najsu, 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 czekaj, wróć. Jeszcze, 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 jeszcze trochę. Czemu nie działa? Okej, pierwszy jest. To teraz się skróćmy. I jedźmy po kolejny. W ogóle, że ciśnienie muszę ten... I widzicie, jakie fajne i szybciutko. Minutę jeden ten poszedł fajno, szybciutko. Może jeszcze dwie misje zdążymy dzisiaj zrobić. Nie wiem. Nie pamiętam, kiedy się ta kończy. Ale mi się wydaje, że tylko ładujemy tutaj kontenery tam. Nie, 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 nie ten, ten. Trzeba też obniżać stopniowo lekko. I co? E, wróć. Teraz. Ładuj. Lekko w górę. Lekko, żeby po, po, po prostu nad to wziąć. Wycofać, aż nie... O właśnie, nie pacnie. I w lewo. Przesunąć do siebie ramię. Oj, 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 oj. To musi iść jeszcze w górę. Nie, ja tym zakręciłem. Ja tym zakręciłem, ja tym zakręciłem, ja nie chciałem tym zakręcić. Dobra, jeszcze krótsze.
Nie, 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 nie. I myk. Opuszczamy, to wciągamy na maksa. Skrócamy się i jednocześnie schodzimy w dół i w lewo. Jej, ja, ja myślałem, że to mi znacznie dłużej pójdzie. A tu tak szybciutko. Jeszcze dwa kontenery. No, czyli tak po minutę... No, czyli ta misja i będzie koniec. Już w dół nie. Suniemy. Bę, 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 bę. Że co, że w lewo i teraz... W... Aha, dobra, złapie mi. Złapie. Go up. To teraz w ciągu, w ciągu. I kolejny kontener. Tu, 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 tu. W sumie wiecie co, to już jest to samo, także widzimy się, jak zapakuję te wszystkie kontenery. Yy, tak, już wróciłem, już ładujemy ostatni kontener. The last one. Ja tu normalnie mistrzu jestem. Ja to zrobiłem, nie wiem, w minutę, czy tam dwie ten kontener, także... E? Nie, nie zaszedł. Opa. Jeszcze trochę do przodu. I w dół. I myk! I patrzcie, jak pięknie. Nic mnie nie poprawiło. Taki porządek właśnie lubię. Transport. Skończyliśmy! Skończyliśmy to, tak. Tak, skończyliśmy to. osiemnaście minut. A macie jeszcze jedną. Co jest? Ała, lekki lag. Co jest następne? Pierwszy transport krzemu jest już w drodze na Florydę. Zadbaj o bezpieczne. To już zrobimy w następnym odcinku. Ja byłem MacieQ, ale jeszcze teraz na koniec każdego odcinka będziemy sprawdzać garaż, czy nie doszło nam nic nowego. Więc teraz tak, mamy wozidło, mamy żuraw samobieżny. Tak, to, to co oni tutaj porobili, to jest niesamowite.
Ale to się naprawdę szybko robiło. Yy, I koparka wielonaczyniowa to jest ta wielka wow. Yy, czyli tak naprawdę pojazdów jest dwa, cztery, sześć, siedem tylko pojazdów. Ale słuchajcie, to, że jest siedem pojazdów, nie znaczy, że jest y, tak... A, to jest od dwa tysiące czwartego, tak? W milimetrach. Długość czternaście tysięcy. O, a jaki to ma? Diesel. O, a to jest na przykład też nowszy trochę. Także postarali się. Niektóre maszyny, co prawda, powtarzają się po prostu i tyle. Trofeami nie działają. Twórcy. Nie, czekaj. Czekaj, wróć. Także, no co, to by był drugi w sumie odcinek z gry Giant Machines. Mam nadzieję, że seria <laughs> będzie kontynuowana. Odcinki postaram się, żeby były w każdą niedzielę. Ym, o której tak może koło siódmej. Koło siódmej, nie wiem, w różnych godzinach, jak wstanę, tak będą. Także ja byłem MacieQ. Do następnych odcinków. Mniej więcej też do jutra. Zapraszam oczywiście do zobaczenia sobie jutra, jut, do zobaczenia sobie jutro survivala kolejnego. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.